<coughs> Przepraszam. <laughs> Za kaszel. Ja się wybrałem na rybki. Chorobcia jasna, zobaczcie. Lodzik prawie na całej wodzie. Fakt, że puszcza. No ale co, łódeczko nie wypłyniesz. Tyle <laughs> łamać lodu, nie, dziękuję. <laughs> Przy okazji chciałem wam, wam opowiedzieć coś o tym jeziorze. Jest to jezioro Siercz w powiecie kętrzyńskim, przy nim piękny pałacyk Ewy Braun, hotelik. Także wędkarze moglibyście nawet sobie nocleg mieć z wyżywieniem, powędkowaniem. Plaże dzierżawią morsy, udostępniają łódeczki tutaj. Nawet chcieli z naszym kołem współpracować, żeby zagospodarować teren pla- tej plaży. Tam jest dróżka dojazdowa, asfaltowa, no z dziurami. Ale pewna historia się z tym wiąże. Ja, Artur Sadłowski, byłem w zarządzie miasta Kętrzyn przez moment. Brużdżono, ludziom wmawiano, że, poma- po, że brużdżę im, że sram w gniazdo czy coś. Tylko ja działałem dla was, dla was, dla wędkarzy. Chciałem zadbać o to łowisko, tak? O to, żebyście mogli wędkować. Nie powiem dokładnie, który to rok był, ale wtedy był starostą powiatu kętrzyńskiego Ryszard Niedziółka. Byłem na rozmowie z nim. Yy, zgodnie z uchwałą walnego powołałem komisję do pozyskiwania środków na cele statutowe koła i pan Niedziółka był chętny współpracować z nami, tak? Chciał zagospodarować tą drogę, wyremontować ją. Z tyłu za tą plażą, tak nie będzie może za dużo widoczne. Tam się zaraz kończy, jest, jak to się mówi, teren leśny, tam jest, będzie szlaban. Nie wiem, czy tutaj tędy, prze... a nie, teraz tu nie przejdę tędy, ale o, tak już będzie mniej więcej widoczne. Zobaczcie te drugie ogrodzenie, za tymi drzewkami, tam widać tą białą brzuskę. Tam widać takie, nie wiem, czy będzie widać, ale są, tak to się mówi, mm, tablice. O, teraz będzie może bardziej widać. Tutaj za zagrodzeniem. Tam są takie tablice do tego. Tam starosta chciał zrobić parking dla nas z tojtojami. Tutaj zaś ładnie, wcześniej jeszcze nie było tego podziału plaży na dwie sekcje, ale byli morsy zmuszeni, gdyż po prostu im wszystko niszczono, tak? I do tego tu ładnie zagospodarowali, prawda? Bo tu w ogóle ja mogę nawet zdjęcie, przy, zanim oni tutaj zaczęli robić, jak wyglądało, gdzie sam też wyrwałem trzciny, żeby chociaż popływać można było tą plażę, bo ta plaża zarosła tu. Mamy miejsce, jak to się nazywa, na w którym był pomost na pływakach, dość duży, z którego można było wędkować. Ludzie opalali się, kąpali się. On był duży, w kształcie litery T. Naprawdę duży pomost, prawda? W tym miejscu panowie łapałem liny po sześćdziesiąt pięć centymetrów. W tym tutaj miejscu. Tam dalej teraz nie widać linii. I tu też ten teren już zaczynał być taki podmokły. Chłopaki pięknie to utwardzili tego. I w tym miejscu, to jeszcze trzcinek tak za bardzo nie było, miał stać pomost. Też za sponsor, też z funduszy powiatu na, yy, jak to się mówi, zagospodarowanie terenu, tak, i infra-, infra-, i rozwój, rozwój infrastruktury. Ale prezesowi koła miasto Kętrzyn, panu Edmundowi, jak i skarbnikowi Władysławowi K. nie odpowiadało to, bo to trzeba robić, tak? Dla nich to było zbędne. Ja nie wiem, czy zbędne jest to też dla wędkarzy. I z tego tytułu ciągali mnie po sądach, tak? Koleżeńskich, że ja im bróżdżę, ich sram w gniazdo, że coś chcę robić wbrew ich woli. Jeden wniosek, byli na tyle czelni, chociaż że prezesem zarządu okręgu mówili, że podpiszą. Zarząd przysłał, wydrukowałem. A oni odmówili w tym czasie podpisania. Ale oczywiście w okręgu gadali, że ja kłamię. Ludzie kochani, czy ja bym publicznie zaświadczał nieprawdę? Przecież wiem, że jak to się mówi, groziłaby mi odpowiedzialność karna za pomówienia, tak? Jeżeli panowie twierdzą, że ja ich pomawiam, proszę założyć mi sprawę cywilną. Ja nikogo nie pomawiam, mówię szczerą prawdę. Ale to, żeby wędkarze coś chcieli mieć, bo to krzyczą, tak? Że zarządy nic nie robią, to tego, tak? Wędkarze, krzyczymy tak, prawda? Ale czyja to jest wina? Chodzimy na walne? Na walnym uchwałą możecie ich zmusić, tak? Do zrobienia czegoś. W kole są wasze pieniądze, w okręgu są wasze pieniądze. Są wasze pieniądze. Składka okręgowa jest na gospodarowanie i ochronę wód, czyli na straż społeczną, która powinna walczyć z kłusownictwem, tak? Zabierać siat, zbierać siatki, te rzeczy. Nieważne, czy mogą sami, czy z policją, prawda, czy z Państwową Strażą, ale mogą, tak? Państwowej Straży Rybackiej naprawdę, ludzie kochani, jest za mało, żeby ogarnęła te wszystkie jeziora. Tam jest paru strażników w paru jednostkach i oni mają dyżury, tak? Ale nie mają dyżury dwadzieścia cztery na dobę. I kłusowniki to dobrze wiedzą.
I my na walnym zawsze uchwalamy plan pracy koła i preliminarz wydatków, czyli na co nasze pieniądze zostaną wydane. A jest trochę tych pieniążków. I pamiętajcie, że jako stowarzyszenie nasz, nasze finanse nie składają się tylko wyłącznie ze składek członkowskich, tak? Z naszych składek wynikających dokładnie z członkostwa, czyli tak jak w P Z W to jest składka członkowska i składka okręgowa. Ale jesteśmy uprawnieni do pozyskiwania dotacji, dofinansowań, darowizn, yy, jak to się mówi, czekajcie, yy, ofiarności publicznej. To wszystko będzie w naszym, jak to w budżecie, tak? Jeżeli postaramy się o to. Zarządy mają prawo. O ile koło nie ma, jak to się mówi, osobowości prawnej, ale mają, bo jest, tak to się mówi, jednostką terenową, tak? Ale okręg ma. I wszystkie te dotacje, czy na straż, czy na coś, zaksięgujemy w okręgu. Przez okręg to idzie. To, co koło prowadzi swoją uproszczoną rachunkowość, tak na co wydali, na co ile składek pozyskali, tak co zrobili, to wszystko jest dawane do okręgu i okręg się musi z tym rozliczyć. Musi na coroczne sprawozdanie złożyć do Urzędu Skarbowego z tych pieniędzy. I o tym wszystkim, co robimy za nasze pieniądze i jak robimy, decydujemy na walnym. Dlatego was wszystkich zachęcam, bo to są wasze pieniądze i nasze wspólne hobby. I razem możemy zadbać dzięki temu o ryby w wodzie, tak, czyli na przykład zarybić, postawić kładkę, zrobić dojazd. Na blogu moim Artur z Kętrzyna na wędkuje kropka p l zrobiłem artykuł o tak zwanej drodze koniecznej, jak pozyskać operat, jak pozyskać dofinansowania. Ludzie kochani, sami możemy zadbać o nasze hobby, o nasze wody. Tylko trzeba chcieć. Wystarczy chodzić na walne, reszta to już, jak to się mówi, względem uznania waszych, tak? Czy macie chęć po prostu pomóc zarządowi, prawda, grupie działaczy w kole, zrobić ten pomost, tak? Czy coś, razem wspólnymi siłami. Ale trzeba zacząć od bycia na walnym, żeby choćby wybrać odpowiednie władze, które będą chciały coś robić dla nas, za nas, w naszym imieniu i razem z nami. Pozdrawiam Was, cześć.